Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę zajmę się małymi usterkami w MC 170. Mianowicie gdzieś nam tutaj płyn ucieka chłodzący. Z tego, co tam dopatrzyłem się, to pewnie opaska popuściła się na wężu, który jest właśnie za tym filtrem od odmy. Taka nowość. Ale najpierw muszę założyć wolny spływ do M-ki, żeby już przygotować sobie w razie czego, żeby później w żniwa, czy tam po żniwach w czasie siewów nie latać, w razie czego z przeczepianiem, jakby trzeba było, <clears throat> ewentualnie jakby trzeba było przyczepić do Rapida M-kę i no w sumie głównie dlatego, tak, bo pod 6.9 będzie latał z opryskiwaczem też i z siewnikiem, więc w razie czego jakby trzeba było rzepak pryskać, to tylko przerzucimy ciągniki, a wolny spływ jest niezbędny do Rapida i wtedy będziemy mieli już to z głowy. No i tamtą małą usterką się też trzeba będzie zająć. Zakupiłem sobie taki fajny produkt, mianowicie zmywacz uniwersalny Wurta. W sumie tam jest <laughs> takie logo, jakby, kurczę, jak to nazwać, logo, czy nawet obrazek z czym? Ojejku, ale mi uciekło. Z klockami hamulcowymi, a dokładniej z tarczami hamulcowymi. I teoretycznie przeznaczony jest do tego, ale do wszelkich innych prac też jest niezbędny. Przede wszystkim tam, gdzie gdzieś olej wycieknie, czy jakaś inna tłusta plama od oleju napędowego, czy czegokolwiek innego, fajnie to usuwa. No i raz, dwa też wysycha, tak? Także tutaj z tym nie mamy żadnego problemu. Nie wiem w sumie, czy tego o-ringa nie powinienem zdjąć i założyć przez ten. Lepiej go założę, bo widzę, że tam chyba jakieś zatoczenie było. Więc z tego korka ten o-ring zdejmę i rzucę go tutaj. O, tu jednak taka uszczelka jest, ale to jednak nie zawadzi. A tu jest takie zatoczenie w tym wypuście jakby, więc lepiej jak go założę. Tłuste trochę jest, nie mogę ściągnąć.
O, dobra, już jest mój, prawie. Okej, dobra, już jest. Teraz go przerzucamy tylko tutaj. Chociaż nie wiem, czy nie będzie to za dużo. Dobra, zobaczymy. Najwyżej jeszcze raz odkręcę. Koreczek zostaje tutaj. Tutaj przerzucimy to. O, także już maszyna będzie przygotowana. Znaczy maszyna, ciągnik w sumie będzie przygotowany pod ewentualną zmianę osprzętu. O. Wolny spływ jest tak właśnie wyprofilowany, że jak zaczep pójdzie do samej góry, tak jak w 6.9, nie przeszkadza to temu, by on tak wysoko był. Jest tak fajnie wygięty. O, powinno być dobrze. Dobra, lecę teraz po dalszą część wolnego spływu. Taka oto część wyprofilowana. Przykręcamy. Klucza nie wziąłem. Kurza melodia. Mamy tu już przygotowane, zakupione filtry do Jejki. Trzeba będzie powymieniać i olej silnikowy. Także no prac tutaj serwisowych na razie będzie sporo. A jeszcze przy okazji 6.9 duży przegląd, czyli wszystkie filtry, wszystkie oleje, mosty, zwolnice i olej hydrauliczny i olej w silniku. To wszystko też na dniach będziemy wymieniać, ale po uprzednim jakby inaczej. Jak wyjadę w pole, troszkę popryskam, wtedy na koniec roboty przyjadę i tymi pracami serwisowymi się zajmę. Dobra, tutaj mamy. O.
Wolny spływ już też będzie założony. Power Beyond tutaj też już istnieje, znaczy istnieje. Zakupując ciągnik od razu pomyślałem o tym, nie ma tylko złączy, które ewentualnie trzeba byłoby dokupić, no i trzeba będzie dokupić je, bo myślę, że wiosenne pierwsze wyjazdy w pole z RSM-em, oczywiście mówimy o opryskiwaczu, mam tutaj zamiar przełożyć wiązkę, jeżeli tam to wszystko z John Deere'em się wyjaśni. Przełożymy tam wiązkę, znaczy z 6.9 przełożymy tą oryginalną z Agrio wiązkę tutaj do M-ki. No i M-ka będzie latała na, że tak powiem, fabrycznym monitorze i fabrycznej wiązce Agrio, a 6.9 będzie latał na swojej John Deere'owskiej. Także o, taki plan jest. Wszystko będzie suchutkie. No i tyle. No i teraz trzeba się będzie zająć. W sumie nie wiem, po co te imbusy wziąłem. No ale trudno, jak już wziąłem, to niech są. Będę musiał tu chyba też opaski popuścić. Mianowicie te. No to jest dosyć ciasno. I tu odkręcić śrubeczkę i to jakoś odsunąć. Tu nie wiem, czy też nie będę musiał zdjąć, znaczy odkręcić ósemki śrubki i odsunąć cały ten, by tam do tego wężyka dojść. To też jest tak wspaniale zrobione. Tutaj już tylko węża można wpuścić, bo nic więcej nie wejdzie. Odsuniemy to, no i jakoś tam trzeba będzie sobie z tym poradzić. Uwaga mać wszystkich tych kluczyków. Dobra, próbujemy. Od 15. Namarzło czy co? Poszło. Dobra, lecimy. Naprawdę to jest tak nabite tego wszystkiego. Tu jest jakaś puszeczka, tam cholera wie po co. No pewnie po coś jest. No i teraz jak tutaj dojść? Jezus Maryja. Za krótka. Czy nam to coś da, jak lekko odekniemy to? Nie, trzeba tam też to odkręcić. Pięknie po prostu. Po prostu pięknie.
Wężów, wężyków nawsadzane tutaj jest jedno z drugim splecione. Teraz jeszcze przyjdzie to popuścić, żeby odsunąć tego węża. O Chryste Panie. Pół ciągnika trzeba rozebrać, żeby jeden filtr odkręcić. No dobra, pójdę po dłuższą przedłużkę, może coś tam jakoś się uda. Dłuższa przedłużka plus jakaś przegubik. Jeszcze tu kurde kabelek jest. Trzeba ten kabelek gdzieś jakoś odpiąć, wyjąć. I ja cież nie pierdzielesz, ileż tu jest miejsca. Co my tu mamy? Trzeba będzie chyba odczepić to. Czy to jest jakaś zaślepka? Czy raczej nie? Jest zaślepka, ale ja się nie zajmuję. Dobra. To byśmy mieli... Stryla. Czy tu jest niewyłączony prąd? Nie, no wyłączony jest. Teraz jest wyłączony. Jasna gwint. I tak to właśnie wszystko jest później. Jak się nie sprawdzi, zgrzyt robi. Dobra. No i co? I dalej nic. Bez tego ani rusz. Dobra, może jakoś odkręcimy.
O kurza melodia, ale to namarzło. Nie. Nie ma takiej opcji, żebym pod kątem tak to przekręcił. Może jakoś tutaj by się udało to wyjąć. O, tak. Albo niżej. No dobra, coś takiego. O ja pierdzielę, dobra, poszło. Najlepsze w tym to jest to, że wykręcić jest łatwo, ale później to przykręcić. Kluczyk już utknął. Gdzieś tutaj. O, dobra. Powiedzmy, byśmy to mieli. Nie ma nawet jak ręki włożyć i ja nie mogę. Dobra. Udało się śrubkę drugą odkręcić. Teraz czy my to tak odsuniemy? Na tyle. Tyle o ile. Dobra, to byśmy mieli. No właśnie, teraz to byśmy trzeba byłoby odkręcić. Wszystko leci. Dobra.
Kolejna rzecz odkręcona. Teraz czy nam to wyjdzie tutaj? Musi. Wszystko musi wyjść. Dobra. Jakoś to. No idzie tu leci. Tu gdzieś leci. Trzeba przyświecić. Słoneczka kawałeczek. No, żeż zaświeć się. Chryste Panie. No i gdzieś tutaj się sączy, tak? Sami widzicie, gdzieś to tutaj leci pewno. No i prawdopodobnie spod tego trzeba byłoby dokręcić tą pod... No bo tu innej możliwości nie ma takiej, żeby tu skądś indziej leciało. Chociaż tu też jest jakiś ten, nie wiem jak to nazwać, wymiennik ciepła, może to po prostu tu gdzieś spod uszczelki cieknie. Nie mam zielonego pojęcia. Tu jakiś kluczyk. Czy to by byłaby dziesiątka? Zaraz przypasujemy. I trzeba będzie takowyż przynieść. Dobra, dziesiąteczka. <clears throat> Polecę znowu po dziesiąteczkę przynieść. Od razu czyścikiem tutaj obmyję to. Najpierw dokręcę. Kurde, teraz ciemno się zrobiło. A co ja przyniosłem dziesiątkę? A to nie chce być dziesiątka? Dobra, coś tam idzie. Jakoś tam przesadnie luźna znowu nie była, ale dokręcić nie zaszkodzi. Dobra, jest dokręcone. Tu wszystko obmyjemy. Można śmiało lać. To i tak wyparuje. Ten płyn chłodzący i tak jest tłusty. Więc to wszystko ładnie nam odtłuści. Zobaczymy, czy to później gdzieś będzie leciało. Dobra.
Zawsze gdzieś coś się stanie, gdzieś coś, jakieś coś poleci. I przy tym wszystkim trzeba po prostu chodzić. Doglądać, oglądać, czy wszystko jest w porządku. A będzie nam wtedy chodziło wiecznie. Bo tak na dobrą sprawę, co nam może się popsuć w silniku? No nie ma jakichś takich specjalnych. No ja nie mówię o ukrytych wadach, czy tam jak gdzieś uszczelka pod głowicą pójdzie, to jest tylko błąd człowieka, nie ma możliwości, żeby ona sama z siebie się popsuła. Czyli tam jakieś inne poważne usterki, no ale takie kosmetyki, gdzieś tam kawałek rurki, gdzieś tam kawałek czegoś, zawsze się gdzieś coś tam urwie. No ale to myślę, że to nie jest jakieś tam przesadnie trudne zajęcie, żeby samemu tego jakoś nie ogarnąć nawet i w John Deere. No i teraz załapać to tylko. Będzie troszeczkę trudno, albo i nie. Albo i będzie. Zobaczymy, czy to będzie dalej ciekło. No i tyle. Cóż, takie małe sprawozdanie z prac przy ciągniku. To tyle. Pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się, cześć.